Witajcie moi drodzy, jak się macie? Dzisiaj szybkie rozważanie na poniedziałek. Moi drodzy, jeżeli popatrzymy na Pismo Święte, albo inaczej, jeżeli każdy z Was patrzy na Pismo Święte i je czyta, to od czasu do czasu może dojść do wniosku, a w zasadzie nie dojść do żadnego wniosku i stwierdzić, o co w tym wszystkim chodzi. Pierwszy lepszy przykład z brzegu. Otwórzcie sobie Księgę Liczb i przeczytajcie coś na chybił trafił. Jakieś spisy rytualnych zasad, zasad funkcjonowania państwa, zasad funkcjonowania społeczności. Po co to wszystko? Po co tam to zostało napisane? Dlaczego? Z jakiego powodu to jest naszym objawieniem? No i się zastanawiamy, nie wiemy dlaczego. Kto to w ogóle wymyślił? Po co to komuś było potrzebne? I odpowiedź na to pytanie tkwi w dzisiejszym Słowie Bożym. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus powiedział do tłumów: nikt nie zapala lampy i nie przykrywa jej garncem, ani nie stawia pod łóżkiem, lecz umieszcza na świeczniku, aby widzieli światło ci, którzy wchodzą. Nie ma bowiem nic skrytego, co by nie miało być ujawnione, ani nic tajemnego, co by nie było poznane i na jaw nie wyszło. A więc tak, widzimy tutaj e, zapowiedź tego, takie można powiedzieć grożenie palcem. Uważajcie, bo wszystko, cokolwiek robicie, cokolwiek mówicie, to wszystko zostanie ujawnione. Taka pierwsza myśl może nam się kojarzyć. Ale dlaczego to jest to Słowie Bożym, to zaraz do tego dojdziemy. Ale zauważmy, że Jezus mówi, że wszystkie tajemnice zostaną objawione, że wszystko zostanie poznane. I oczywiście ktoś by mógł powiedzieć, że no tak, jak się zgłębia Pismo Święte w sposób naukowy, no to coraz więcej go będę poznawał, coraz więcej rozumiał. To jest naturalna sprawa. Ale nie, moi drodzy, to nie działa tylko na poziomie intelektualnym, że w jakiś sposób ja się wgryzam w to Pismo Święte i ja coraz bardziej je rozumiem. Nie, nie, nie. Kiedy ja czytam Pismo Święte, i każdy z was oczywiście, to to Pismo Święte nam się objawia, bo Słowo Boże jest rzeczywiście żywe. A więc Bóg, który nam się przez Słowo Boże objawia, On też nam daje zrozumienie. Bóg pokazuje nam i objaśnia coraz, coraz więcej. A więc coś, co na początku jest ukryte, coś, czego nie rozumiemy, z czasem nam się rozjaśnia. Bóg nam to rozjaśnia. To nie dzieje się nic tu samo, przez, samo bez przyczyny. I nie dzieje się tylko dzięki naszym staraniom. Oczywiście pewna nasza aktywność, pewne <laughs> zaangażowanie no jest niezbędne, bo jak nie otworzę i nie przeczytam, to nic do mnie nie dojdzie. Ale rzeczywiście im częściej Pismo Święte czytamy i po jakimś czasie wracamy do danych fragmentów, To doświadczenie życiowe, nasz wzrost duchowy, wzrost naszej relacji z Panem Bogiem, to wszystko odbija się później na zrozumieniu Pisma Świętego i działanie Boga w naszej duszy, szczególnie działanie Ducha Świętego, pokazuje nam, o czym jest dane Słowo Boże. A więc jeżeli ja dzisiaj czegoś nie rozumiem, to nie znaczy, że ja to muszę zrozumieć na siłę dzisiaj, bo dzisiaj może być dane mi niezrozumienie i to jest okej, to jest w porządku. Mogę po prostu zaakceptować, przyjąć do wiadomości to, że ja czegoś nie rozumiem, bo moi drodzy, ze szkoły mogliśmy wynieść błędne przekonanie, że jak czegoś nie rozumiem, to jest to złe. A nie, moi drodzy, jeżeli ja czegoś nie rozumiem, to jest tylko dla mnie informacja, że tego nie wiem, a wiem inne rzeczy i nic więcej. To nie jest ani dobre, ani złe, to jest po prostu fakt, że czegoś nie rozumiem. I z czasem mogę do konkretnych słów wracać i przekonać się, że może mi raptem się objawi, może raptem coś więcej z tego zrozumiem. I o tym, jak się to e, objawiło nie tylko w naszej duszy, ale w ogóle w historii, tak zwanej historii zbawienia, pokazuje nam e, dzisiejszy ciąg dalszy Ewangelii. Uważajcie więc, jak słuchacie, bo kto ma, temu będzie dane, a kto nie ma, temu zabiorą nawet to, co mu się wydaje, że ma. I teraz tak, charakterystyczne słowo, bardzo szczególne. Zabiorą mu nie to, co ma, tylko to, co mu się wydaje, że ma. I o co tu chodzi? Kto jest tym, kto mu się wydaje, że ma? W kontekście Pana Jezusa, Jego objawienia się. Żydzi, Żydzi, moi drodzy. Żydzi byli tymi, zwłaszcza przywódcy żydowscy, którzy uważali, że posiedli tajemnice Boże. Dlaczego tak uważali? No dlatego, że znali Stary Testament i uważali, że skoro go poznali, przeczytali, znają jakieś tam fragmenty na pamięć, a najlepsi to i znali wszystko na pamięć, to uważali, że skoro to poznali, to już to w pełni posiedli i w pełni to zrozumieli, co tam było napisane. I w związku z tym oni uważali, oni mieli przekonanie, że posiedli już wszystko. Ale Jezus mówi, że ich sposób posiadania Pisma Świętego, ich sposób zrozumienia jest niepełny. Im tylko się wydaje, że posiedli Słowo Boże. Ale mówi, że są też ludzie, którzy rzeczywiście to Słowo Boże mają. A kto to może być? Moi drodzy, Słowem Bożym, choć inaczej zapisywanym przez, wiecie, Pismo Święte to Słowo Boże z małej litery, Słowo z małej litery i z wielkiej litery Boże. Tak po polsku to robimy. A Słowo Boże pisane z wielkich liter, jedno i drugie, to Jezus Chrystus. A więc ten, kto posiada Jezusa, ten prawdziwie ma Słowo Boże i temu będzie jeszcze dodane.
I w historii zbawienia, czyli w historii tego, jak Bóg nam się objawił, widzimy to bardzo wyraźnie, bo nam zostało Słowo Boże dodane. Mamy Nowy Testament. Tam Bóg również przemówił, nie tylko na kartach Starego Testamentu, i Żydzi tego nie posiadają. Co więcej, nasz kanon Pisma Świętego jest szerszy niż kanon Pisma Świętego żydowski. To znaczy my mamy więcej ksiąg, które zostały napisane przed objawieniem się Pana Jezusa i uznajemy je za księgi objawione, niż posiadają Żydzi. Ci, którzy uważali, że posiedli Słowo Boże, a naprawdę go nie mieli, bo nie przyjęli Jezusa Chrystusa, okazało się, że oni mają mniej i z nim zostało jeszcze to odebrane, co się wydawało im, że mieli, że mieli cały ten Stary Testament, a go nie mieli. I ta myśl, moi drodzy, ona może nam ciągle towarzyszyć. To znaczy, niech nam się nigdy nie wydaje, że my już posiedliśmy Słowo Boże. Jeżeli słuchasz tego rozważania regularnie, innych ludzi, którzy mówią o Piśmie Świętym, jeżeli chodzisz do kościoła regularnie, jeżeli sam czytasz Pismo Święte, to w którymś momencie można nabrać przekonania. I to dosyć szybko, na przykład po jednym przeczytaniu najpierw Nowego Testamentu, potem Starego, uznać, że to już jest koniec, że już mi wystarczy, że ja już posiadam całą wiedzę o Piśmie Świętym, bo wiem tam, co, co tam mniej więcej jest, tak nawet dosyć dokładnie. Ale moi drodzy, jeżeli w tym momencie uznamy, że to jest koniec, mając już takie całkiem dobre doświadczenie, przynajmniej jak na katolików niestety, u protestantów jest z tym lepiej, przykro mi o tym mówić, nie? Przynajmniej w większości wspólnot protestanckich jest to nastawienie na Słowo Boże. No u nas u katolików jest ciągle z tym słabo, z czym walczę, ale to tak na marginesie. Jeżeli ja w tym momencie uznam, że to jest koniec, to będzie początek mojego upadku. To znaczy to Słowo Boże zostanie mi odebrane w jaki sposób? No bo jak stwierdzę, że już poznałem wszystko, to przestanę czytać. Jak przestanę czytać, to mi się nie objawi jeszcze bardziej Pan Bóg, a jak mi się nie objawi jeszcze bardziej przez to Słowo Boże, to moje doświadczenie życiowe, które nabieram, mądrość, zrozumienie, rozwój osobisty i tak dalej, za tym nie będzie podążało Słowo Boże, czyli stanę się z biegiem lat, raczej lat, albo i miesięcy, zupełnie innym człowiekiem i człowiekiem, który już nie ma kontaktu z Pismem Świętym. A więc popatrzmy, jakie to jest zagrożenie duchowe dla człowieka, że w pewnym momencie uzna, że już poznał Słowo Boże. I jak to wygląda w moim życiu? Jak ja to robię? Staram się unikać schematu, a uwierzcie, ma, ma to prawie każdy ksiądz, albo każdy, nie z każdym o tym rozmawiałem.
Że jesteśmy w stanie otworzyć dowolny fragment Pisma Świętego i powiedzieć, na ten temat mogę powiedzieć takie i takie kazanie. <laughs> I to, moi drodzy, jest bardzo łatwe, że a, ten fragment mówi o tym. Taki standardowy przykład, bo bardzo często używany, to przykład yy, przypowieści o synu marnotrawnym albo o miłosiernym ojcu. To jest, tam jest szereg tematów, który można powiedzieć yy, o miłosiernym Bogu na przykład, albo o pokutującym grzeszniku, na który można powiedzieć kazanie. I tak wiecie, patrzę, o, w przyszłą niedzielę miłosierny ojciec. Coś tam się powiem, bo, bo, bo wiem, nie? Wiem, jakie tematy mogę poruszyć. Ale to jest błąd i staram się tego błędu unikać. Ale ja będę fałszywie skromny, unikam tego błędu. Nie wiem, czy kiedykolwiek go w ogóle popełniłem. Może jako diakon w początkach mówienia kazań, kiedy to było rzeczywiście bardzo trudne, żeby z pewnym założeniem podchodzić do fragmentu tekstu, który ja znam. Zawsze staram się tam coś znaleźć nowego, coś, co aktualnie mnie porusza. Staram się znaleźć jakąś odpowiedź na pytanie z szeregu kwestii, która jest dla mnie ważna. I od kiedy przynajmniej prowadzę rozważania tutaj, na tym YouTubie, od tego momentu, kiedy jakby muszę włożyć dużo zaangażowania, dużo pracy, dużo otworzyć się na działanie Ducha Świętego, poznaję fragmenty tekstu w inny zupełnie sposób niż do tej pory słyszałem. I wiem, że nie powtarzam kazań czy konferencji księży, których ja kiedyś słuchałem, nie? No bo od nich dostałem pewną interpretację, pewne rzeczy, które można z danego fragmentu wyciągnąć i to było dobre. Jakby nie neguję, miałem szczęście akurat, to wszystko było w porządku. Ale mógłbym dalej tylko na to się zamknąć i nie przyjmować więcej. A szukam więcej. I moi drodzy, wy, którzy tego słuchacie, <laughs> prawdopodobnie nie jesteście księżmi. Jak ktoś jest jakiś ksiądz, to niech zostawi komentarz. Wy nie musicie mówić konferencji na ten temat, wy nie musicie na siłę szukać czegoś nadzwyczajnego w Piśmie Świętym. To zupełnie nie jest konieczne. Ale ważne jest, aby czując pewien opór, czując, że już y, nic więcej z tego tekstu nie wyciągnę, bo go nie rozumiem, bo czuję opór, bo jest jakaś tajemnica, która mnie blokuje, w takim momencie trzeba pozwolić sobie na tę niewiedzę. Bo to nie jest tak, że jestem, wiecie, hiperinteligentny, otwieram, hmm, co tu można nowego wymyślić? Nie wiem. Czasami otwieram fragment Pisma Świętego i na tą chwilę go nie rozumiem. Modlę się tym tekstem i to zrozumienie, mam nadzieję od Boga, tak wierzę, tak to przyjmuję, to zrozumienie do mnie przychodzi. I chodzi tylko o to, właśnie nie, żeby szukać pewien, pewnych jakichś nowinek albo nadinterpretować tekst. Nie, nie, nie. Chodzi tylko o to, żeby akceptować swoją niewiedzę i wierzyć, że Pan Bóg nam objawi to zrozumienie.
Ono w niektórych rzeczach przychodzi późno, potrzebujemy dużo czasu, a czasami przychodzi po kilku minutach. Dlatego nie bójmy się niezrozumienia, nie traktujmy tego jako swojej porażki, jako swojej słabości. To jest naturalny element uczenia się. Nie tak jak w polskiej szkole, że coś jest złego w niewiedzy. Niewiedza jest dobra, bo oznacza, że się rozwijamy, że pchamy jakąś materię do przodu. I tego Wam właśnie życzę, żeby Słowo Boże było dla Was ciągle otwartą księgą. Fizycznie, że po prostu to czytacie, ale też, żeby w tym czytaniu nie zamykać się tylko na to, co już tam wiemy, ale ciągle otwierać się na to, co Duch Boży zechce nam objawić. Do następnego.